Chip, że tam będziesz miał i kartę kredytową, i cukrzyca, i czy się zaszczepiłeś na wszystko, to będzie twoja kenkarta.
Śmiali się z tego jeszcze niedawno.
Jak znak na czole niewolnika wypalony, który pozwalał na pewnym obszarze chodzić, ale poza pewien obszar nie pozwalał wyjechać, bo miałeś szelmę na czole. Tak, 10 lat temu, jakbyśmy gadali o tych chipach, to jeszcze była teoria spiskowa i to dla takich, co chodzą w tych foliarze, czy jak się na nich mówi, że płaska ziemia i że przed UFO zabezpiecza folia do kurczaka pieczenia.
No i plus ten znak bestii też się śmiali, że tutaj absolutnie 666 to są wymysły.
No więc tak, 10 lat temu teoria spiskowa, ja teraz proszę, żeby mnie ktoś przeprosił z tych, co mówili, że jestem kompletnym idiotą, moich znajomych również. Jak ja im mówiłem o tych chipach 10 lat temu, 20 lat temu, że mistycy, a nam z mistyków nie wierzymy. Dobra, nie mistycy, ale jest taka firma, która już robi te technologie, a tam chrzanisz, pieprzysz i inne rzeczy opowiadasz, Cejrowski, spiskowcu jeden. Proszę mnie teraz przeprosić, nogę wystawię do pocałunku.